Stoisz w miejscu, gdzie był twój balkon, patrzysz, z tego co wiem, na chyba jedyny most, który jest przykryty, jedyny w Europie, tak?
Znaczy no jeden z trzech chyba w Europie.
Miejsce piękne.
To jest piękne miejsce, oczywiście, że tak. Na balkoniku kiedyś były kwiatki, pelargonie inne, tu były przed nami drzewa. Była intymność, była cisza, nikt mi nie zaglądał w okno, ja nie miałam nawet nigdy zasłon w sypialni, bo nie czułam potrzeby, bo tutaj wszystko było zasłonięte. A teraz mamy to, co mamy.
Ja mogę tylko tak naprawdę życzyć ci, żebyś odnalazła po raz kolejny szczęście i chęć zamieszkania w tym miejscu.
Wiarę właśnie, wiarę w to, że się uda i wiarę w to, że chcę, tak.
I wiarę, że się uda.
Mam taki spadek formy właśnie od 2 dni. Tak naprawdę przez ostatnie 2 dni nawet się tutaj nie pojawiłam, dopiero dzisiaj był pierwszy dzień, kiedy przyszłam zobaczyć, jak to wygląda, bo znaczy naprawdę no, przez to mieszkanie przewinęła się kupa pięknych i cudownych ludzi, którzy się zjawili i nieśli pomoc od jakichś wojskowych, no znaczy może wojskowi akurat nie wchodzili do prywatnych mieszkań, ale piwnice nam sprzątali, poprzez wolontariuszy, ludzi, którzy przyjechali z Rzeszowa na przykład, wsiedli w samochód, pojawili się tutaj na ulicy, spytali się, czy komuś pomóc.
Mhm.
Ja się spytałam, a możecie kuć betony? No, jak jest sprzęt, to możemy. Weszli, zaczęli kuć betony, po południu się spakowali, powiedzieli, to my wracamy do Rzeszowa, bo przyjechaliśmy tylko na jeden dzień.
Mhm.
Gdzieś tam znaleźli się jacyś strażacy, którzy podłogi robili. Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy jakieś tynki skowała tutaj.
Mhm.
Naprawdę to jest fala ludzkich serc, które tutaj przybywają i pomagają nam. I to jest przepiękne, ale my wiemy, że za chwilę zostaniemy sami tutaj i przyjdzie szarość, burość i będziemy musieli walczyć z tym.
Tak, bo to w pewnym momencie, tak jak ty mówisz, to ta fala pomocy przejdzie, ludzie wrócą do siebie, a wy zostaniecie w tych murach z pustymi tynkami, bez podłóg, licząc, że...
Tak, to jest tak, że jest... My zostaniemy, no. Bez ogrzewania, bez gazu, bo przecież gazu też jeszcze nadal cały czas nie mamy. No. Poza tym nawet jak będzie gaz tutaj w tym budynku było ogrzewanie wspólnotowe i ono było w piwnicy i ten cały kocioł, wszystko jest zalane, więc generalnie każdy będzie musiał jakoś na własną rękę teraz pewnie walczyć z tym.
Mhm. To liczę, Karolino, że ubezpieczyciel pójdzie po rozum do głowy i to odszkodowanie, które ci wypłaci, będzie rozsądne i na miarę strat, które faktycznie poniosłaś.
Wierzę w to. Wierzę w to.
Bardzo ci dziękuję za tą rozmowę i życzę powodzenia.
Dziękuję.